Alef i Taw, Amightywind, misja ostatniej szansy niepowstrzymanego ognia wszechmocnego wiatru Ruach HaKodesz prezentuje Tajemnice Ducha Świętego Ruach HaKodesz. Czy pragniesz większej duchowej intymności z Bogiem? Czy kiedykolwiek chciałeś bliższych relacji z Duchem Świętym? Przyjmij te objawienia, które Bóg wypowiada poprzez prorok Elizabeth Elijah. Patrz i obserwuj, jak twoje namaszczenie wzrasta.
As many of you know, Prophet Elizabeth Elijah has been given revelations from heaven that the Holy Spirit is feminine in nature, and this was first revealed in Prophecies 89 and 90. When we study the Hebrew Bible, we find predominantly references to the Holy Spirit as she. In one of the oldest books of the Bible, Job 33:4, we read, "The Spirit of God, she made me, and the breath of the Almighty, she keeps me alive." And in the book of Judges, for example, every reference to the Holy Spirit is she. All this was lost in translation when the Bible was translated from Hebrew and Aramaic to Western languages such as Greek, Latin, and later English.
Czy potrzebujesz uzdrowienia, ponieważ nigdy nie zaznałeś miłości, pocieszenia i wychowania ze strony matki? Na wzór kogo została stworzona Ewa? Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, dlaczego w Księdze Przysłów mądrość jest określana jako ona? W jaki sposób najstarsze rękopisy biblijne objawiają Ducha Świętego jako żeński aspekt Boga? Niektóre świadczenia z e-mailów.
Otrzymaj tę książkę jako dowód naszej wdzięczności za nabycie cegiełki o wartości 30 euro, która zostanie przeznaczona na rozwój misji Mightywind. Odwiedź stronę internetową mightywind-proroctwa.com. Dla wszystkich, którzy przyjęli Yahushua jako Pana. Książka ta niesie ze sobą wyjątkowe namaszczenie na ten czas końca. Wreszcie Duch Święty objawia prawdę ukrytą od wieków. Tajemnice zapieczętowane w księdze Daniela. Dowiedz się w dodatku o tym, jak Antychryst będzie podrabiał imię Jezus. Przyjmij ważne ostrzeżenia o znaku bestii. Poznaj prawdziwy szabat i oryginalne hebrajskie imiona Boga. Otrzymaj tę książkę jako dowód naszej wdzięczności za nabycie cegiełki o wartości 30 euro, która zostanie przeznaczona na rozwój misji Mightywind. Odwiedź stronę internetową mightywind-proroctwa.com.